Elo, kolarskie wariaty, tu Wojtek z tej strony. Kolejna korba z Chin. Dlaczego? Dlaczego nie użyłem jednak tamtej korby, której, która była podobno świetna? To za chwilę opowiem, ale teraz przyjrzyjmy się bohaterowi tego filmu. Otóż zakupiłem kolejną korbę i mam nadzieję, że to już będzie ostatnia korba w przypadku tego roweru, ale nie martwcie się, tamta korba na pewno nie jest na straty, na pewno się jakoś przyda. Jest to korba Meroca, oczywiście z AliExpress, oś dwadzieścia cztery milimetry, czyli tradycyjnie dla większości korb rowerowych z AliExpress. Też dobre rozwiązanie, ponieważ jeśli chodzi o suporty, to nie ma problemu, mamy szeroki asortyment dostępny. Co mnie zadziwiło w tej korbie jest to, że naprawdę fajnie wygląda. Może to nie jest jakieś mega osiągnięcie, jeśli chodzi o obróbkę na maszynie C N C, ale powiem Wam, jest naprawdę fajnie w porównaniu do tamtej korby. Szczególnie widać to tutaj. Widać, że tutaj się postarali, tu jest jedno wcięcie, tu jest drugie wcięcie, tu widać, że takie żeberka są, tu jest też napisane, pewnie to się zetrze, no ale to już jest szczególik. Po drugiej stronie też się postarali, żeby fajnie to wyglądało, też mamy takie fajne, fajne żeberka, więc naprawdę jeśli chodzi o tę korbę, to jestem zaskoczony. Prawie ra-, prawe ramię jest jeszcze ciekawsze, z tego względu, że tutaj jeszcze mamy dodatkową czerwoną anodę. A jeszcze powiedzieć muszę, że ta korba jest dostępna w dwóch kolorach. Czarnym, takim, którym ja mam, i czerwonym. I w przypadku czerwonej korby mamy na odwrót. Ramiona są czerwone, natomiast tutaj ta obwódka jest czarna. Więc jeśli chodzi o wrażenia estetyczne, to jest fajnie, świetnie wygląda. No oczywiście to nie jest jeszcze poziom mm, korb na przykład Shimano, na przykład od Srema, Truvativa czy czegoś takiego, ale jak na korbę z Chin to jest naprawdę nieźle. To też nie jest oczywiście tak, że dostałem samą korbę. Nie, jeszcze mamy tutaj zębatkę, tylko że jej nie zastosuję, ponieważ to jest po pierwsze do single speeda, po, nie, po drugie ma tylko trzydzieści dwa zęby, ale patrząc na jakość jej wykonania, to jestem bardzo zadowolony. Poprzedni, w tej szosowej, którą kupowałem, no tutaj było widać, że to nie jest wykończone tak idealnie, nie jest to wygładzone. Natomiast tutaj, jak widzicie, jest kompletnie płasko, czyli to jest wykończone ładnie. No i jestem z tego powodu naprawdę zaskoczony, że postarali się bardzo ładnie wykończyć tą tarczę. No naprawdę jest, no Jakby postawić obok siebie tarczę na przykład od Srema i tą właśnie tarczę i pousuwać te wszystkie oznaczenia, pomalować je jednakowo, to uważam, że nikt nie zauważyłby, że to jest chińska tarcza do korby. Naprawdę moim zdaniem, jak za te pieniądze jest całkiem nieźle, a o pieniądzach oczywiście na koniec. Jedna taka rzecz nieprzyjemna, niestety ta śrubka służąca do usunięcia luzu, no jest słabo wykonana z plastiku, takiego nieciekawego, więc no spełnia swoje funkcje, ale się akurat w tym przypadku nie postaraj, żeby to się jako tako wyglądało. Chociaż z drugiej strony w przypadku Shimano też to nie jest akurat jakoś ciekawie wykonane, też jest wykonane z plastiku, więc Shimano, chińska korba, w przypadku tego remis na zero. Ale w przypadku tej korby też jest mocowanie, ach, to już powiem dokładniej, Direct Mount G X P. Bo jak zauważyłem, najczęściej właśnie określa się to mocowanie jako G X P, ale żeby uszczegółowić, to powiem, że to jest Direct Mount G X P. Też jedna rzecz, którą dopiero później stwierdziłem, która mi się rzuciła w oczy, że jednak ten sposób mocowania nie jest akurat fajny w przypadku tego, że jak mamy mm, ra-, oś właśnie tutaj przymocowana do tego akurat konkretnego prawego ramienia korby. Bo otóż wtedy mamy trochę problem, żeby dokręcić te oto śruby, no ponieważ trosz-, troszkę tu zawadza nam oś. Dobrze, że to jest dwadzieścia cztery milimetry, bo gdyby to było na przykład dwadzieścia osiem i dziewięć, jak jest w przypadku Srema, no to byłoby już tutaj ciężko, żeby to w ogóle przykręcić. Więc fajnie, że to jest, nie fajnie, że w taki sposób. Pewnie się zastanawiacie, ile ta korba waży. Zmierzy, zważymy sobie same, e, ramię i oś. No z tego względu, żeby Wam pokazać różnicę między różnymi rozmiarami. Mam nadzieję, że widać. I oczywiście, że widać. Więc kładziemy jedno ramię, kładziemy drugie ramię i wychodzi nam sześćset trzynaście gramów. Porównajmy sobie to z korbą szosową, którą kupiłem wcześniej.
I ta korba będzie ważyła pięćset dziewięćdziesiąt jeden gramów. Czyli w sumie niewielka różnica, dwadzieścia gramów. Niewielka rzecz. Moim zdaniem nie warto, żeby sobie zaprzątać głowy. Ale jeszcze przy okazji pokażę Wam jedną jeszcze korbę, którą mam przy okazji tutaj dostępną. Mamy tu korbę Truvativ Stylo i ona waży pięćset czterdzieści cztery gramy, czyli jednej strony te korby chińskie są tanie, jednak jeśli naprawdę chcecie mieć lekką korbę, no to musicie szukać marek, które mają korby znacznie droższe niż chińskie. Chyba że Wam nie zależy na wadze, no to wtedy bierzcie sobie produkty chińskie. Ale dlaczego kupiłem drugą korbę? Zapomniałem o tym wspomnieć w przypadku recenzji tej oto korby Goldixa szosowej. I teraz wyjaśnię dlaczego. Ponieważ wszystko rozchodzi się o miejsce. Bo otóż, jak widzicie, po złożeniu ta korba to jest w ogóle korba M T B. Jak widzicie, jest tutaj taki odstęp. I teraz przyłóżmy sobie obok korbę. Mam nadzieję, że to będzie widać odpowiednio. Zaraz na odwrót damy, żeby to było w porządku wszystko. Przyłóżmy sobie korbę. I jak widać, nie wiem, widać to na szczęście, tutaj ta, to ramię korby jest znacznie bliżej środka. Znaczy odstęp między tymi ramionami jest znacznie bliższy. I jaki to jest problem? Otóż taki, że gdy zamontowałem tę oto korbę, ramię korby uderzało o ramę roweru. Nawet w sumie nie zdawałem sobie sprawy, że ta korba nie będzie kompatybilna z moją ramą w zimowym wojowniku, więc jeśli chcecie na pewno kupić tę korbę, to raczej polecam ją do roweru szosowego, z tego względu, że tylne widełki są znacznie wężej. A jeśli macie gravela, no to raczej bym proponował, żeby kupić sobie taką korbę do M T B. Tym bardziej, że jeśli chodzi o montaż tutaj G X P, Direct Mount G X P, to tutaj możemy też zamontować przecież korbę, yy, znaczy tarcze szosowe, więc Moim zdaniem tu nie będzie problemu i jeśli chodzi o linię łańcucha, to też uważam, że tu będzie w porządku, ale oczywiście to w przypadku następnej części zimowego wojownika pokażę, czy to jest, czy aby na pewno to się udało. Ale jeśli chodzi o to, tutaj też mamy dłuższą oś, bo jak mierzyłem, tu jest sto dwadzieścia milimetrów, tu jest sto dwanaście milimetrów. osiem milimetrów różnicy, ale jest znaczna różnica. Poza tym same ramiona mają bardziej taki łukowaty kształt, natomiast tutaj mamy proste. No jak mówiłem, siermiężnie ciosane, niezbyt finezyjne. Jak widać, tu też mamy ramię korby jest znacznie dalej, więc jeśli chcecie, macie gravela, korba M T B. Jeśli macie szosę, szosa. Tyle. I jeszcze jedna rzecz. Ile to kosztowało? Za mm, korbę z tarczą trzydzieści dwa zęby zapłaciłem około dwieście trzydzieści złotych. Oczywiście tutaj pokażę zdjęcie tego, ile to dokładnie kosztuje. Więc taka korba, która całkiem fajnie wygląda, może nie jest najlżejsza na świecie, ale jest, no jest lekka. Nie oszukujmy się, to nie jest jakiś ciężki kloc, więc moim zdaniem jak najbardziej się opłaca. Oczywiście jak będzie to wyglądało w przypadku eksploatacji i tak dalej, to już zobaczymy w, na, w przyszłości, ale jak na razie jest to bardzo fajna korba. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejną chińską korbę. Mam nadzieję, że już ostatnią, bo nie chcę, nie chcę już czekać, naprawdę. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej!